Musiałem ją napisać pod pseudonimem, trochę dziwnym, który okazało się później, że odstraszał wielu ludzi. Iwan Nowotny. Ale dzięki temu nie było jakiejś kampanii przeciwko mnie skierowanej, która by zatrzymała, stłumiła tę powieść. Rozeszła się w wielu tysiącach po całym kraju. Potem dopisałem część drugą, Wejdź do radości, odnoszącą się już do samego końca świata rzeczywiście, do trzech i pół roku przed końcem świata. I na końcu tej powieści jest opis mojej śmierci. A chociaż tam ją umieściłem, wcale nie znaczy, że pod koniec świata ma dopiero nastąpić. Oczekuję jej z tygodnia na tydzień, już nawet w tym roku, jeśli Pan Bóg oczywiście tak zadecyduje. Wzbudza to jeszcze większy śmiech u wielu, jak może ktoś znać czas swojej śmierci, odejścia z tego świata. A więc tym bardziej zostałem pogrążony i zepchnięty na margines. Niemniej jednak wiem, że będzie to śmierć męczeńska, ponieważ na taką się zgodziłem, taką przyjąłem, taką też widziałem jako dziecko. Znałem twarze tych ludzi, którzy mają odebrać mi życie. Znałem miejsce, znam też porę roku i jestem przekonany, że tak jak wszystko to, co mam już za sobą, spełniło się, tak też i potwierdzą się te szczegóły. A ponieważ ofiarowałem swoje życie około tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego może roku za przyspieszenie nadejścia Królestwa Bożego na ziemi, triumfu Najświętszych Serc Jezusa, Maryi, teraz dodaję jeszcze Józefa, bo to będzie świat triumfu trzech Najświętszych Serc, jakby odpowiadających tej Trójcy Niebiańskiej, Bóg Ojciec, Syn Boży, Duch Święty, tak i na ziemi Józef, Jezus i Maryja.
Skoro te wizje, choć niedoceniane, a nawet odrzucane, spełniały się zarówno w życiu osobistym księdza, jak i w życiu Kościoła, To skonkretyzujmy. Czym będzie to działanie oczyszczające Ducha Świętego w Kościele? Jak, jak mamy tego oczekiwać? Czego się spodziewać? Czy to będzie prawdziwy cud miłosierdzia Bożego?
Jan Paweł drugi, jak już wspomniałem, nie został pod tym względem usłyszany, nawet zrozumiany. Jednak nie znamy tajemnic jego działania z domu Ojca. Przecież odszedł dalej pełnić swoją misję. Więc możemy przypuszczać, że nadal jest tym odnowicielem świata i Kościoła. Sam zawdzięczam mu bardzo dużo. Dziesięć dni przed zamachem na jego życie mogłem podejść do niego w ogrodach watykańskich i poprosić o błogosławieństwo na dzieło uzdrawiania chorych. Papież odpowiedział: niech Bóg błogosławi. I od tamtej pory wielu chorych po naszej modlitwie odzyskało zdrowie. Jeśli chodzi o to, co mnie dane jest wiedzieć o nadchodzących wydarzeniach, jak do nich, jak dojdzie do nadejścia tego wspaniałego świata, który niektórzy nawet nazywają nowym rajem na ziemi. Pierwszy etap tej paruzji <clears throat> będzie właśnie taki, jak zapowiedział Chrystus, zaskakujący wszystkich, jak błyskawica, która ukazuje się na wschodzie i świeci jednocześnie na zachodzie. Tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego, z tym właśnie przyjściem. Ukaże się, przyjdzie z mocą wielką na obłokach, w otoczeniu aniołów i świętych, co wiemy właśnie z pism niektórych mistyków. Prawosławna mistyczka Vassula Ryden. Ona podaje nam najdokładniejszy opis pierwszego etapu wielkiego oczyszczenia świata, który nazywają ostrzeżeniem, po hiszpańsku aviso. A więc tutaj już wchodzą objawienia w Garabandal, gdzie również bardzo wyraźnie Matka Boża zapowiedziała ten etap. Podała nawet datę, datę, którą jedna z widzących dziewczynek do dzisiaj zna i ma ją zapowiedzieć na kilka dni przed nadejściem tego wydarzenia. Conchita.
Nie miałem pojęcia o tym zdarzeniu, najmniejszego nawet. Poszedłem jednak na nocną modlitwę do kościoła, w którym byłem proboszczem, i tam około północy wpadłem w coś w rodzaju ekstazy i wychodząc z niej uświadomiłem sobie, że byłem na sądzie szczegółowym, przez który przeszli w tej samej chwili razem ze mną wszyscy ludzie ziemi. Było to tak wstrząsające, a jednocześnie tak realistyczne, że wyszedłem z kościoła i zacząłem się rozglądać na wszystkie strony, żeby znaleźć jakieś potwierdzenie tego. Niestety potwierdzenia nie było, ponieważ ludzie spali, psy szczekały, nic dookoła się nie zmieniło. I wtedy zrozumiałem, że to było dane tylko mnie. Wkrótce potem, około roku, wziąłem udział w rekolekcjach kapłańskiego ruchu maryjnego w San Marino we Włoszech pod kierunkiem księdza Gobbiego. Należałem do tego ruchu. I tam od jednego z księży, był to Niemiec, otrzymałem w języku francuskim książkę Eusebio Garcia de Pesquera, Garabandal, Fakty i daty. Kiedy zacząłem ją czytać, byłem wstrząśnięty, ponieważ odnalazłem w ramach tych właśnie objawień Garabandal to zdarzenie.